Lecimy!
Let's go!
Nie ma bicia, nie ma bicia. Nie bicia.
Nie no.
Tu nic nie ma!
Ale stop, wytłumaczę wam w skrócie serwer M Z S M P. To taki serwer S M P, na którym się tworzy miasta i są customowe itemy. Co tydzień, co tydzień są nowe customowe itemy do zdobycia. Do skraftowania są poznawane nowe itemy.
Zostawiamy. Dostałem na czacie, bo mi pisze na czacie. Szybko bierzemy.
Nie dosta- no to dostałeś na czacie, ale tylko u ciebie piszę. U mnie nie pisze.
Aha, danke. No, znowu dostałem.
Nie, nie też nie.
Ale tylko u ciebie to widać.
Je uratowały pierwszy raz w życiu.
Dobra.
Okej, zbieramy to.
O co im chodzi? Czemu się śmieją?
Owca, owca, owca! Jedzenie, jedzenie, jedzenie.
Aha, bo to było w tym. O kurde! Oj, P V P się przydaje.
O, łowca potworów dostałeś.
Kurde, kurde! Głupi pająk. Ale P V P. Z pająkiem, jedno serce.
Okej, mam jedzenie.
O, widzę nick kogoś.
Idę na par- do Palermo trochę tam. Zbliżam się.
To był chyba Marysi, bo zniknął.
O, ale fajne góry. O, mam wioskę kolejną jakąś, Plains.
E, y, podaj, podaj, podaj kordy, bo to chyba Palermo będzie. A, to nie, to to jest, to, to jest zwykła plains. Tam trochę dalej jakbyś poszedł.
Jak... Wiem, ale ja tutaj zdobędę sobie jedzenie.
Spoczko. E, to bądź mi też proszę. Robimy razem teama jakiegoś?
No tak.
Się czuję trochę niebezpiecznie, jak oni tam na F W poszli gadać.
Oni lubią bić.
Tak.
Okej.
O! Wodny cave. O, magma. Wypłyń, wypłyń, wypłyń! Czemu ja nie wypływam?
Dobra skrzynka.
What the hell? Ej, mam dwa craftingi, komuś ukradłem.
Sprawdzam. Ło, ile jedzenia, dobra. trzynaście jabłek. Jeszcze se spał... Jeszcze se łóżko zdobędę.
Szybko, szybko, szybko.
Spać.
Nie ma łóżek. Smacznie spać. Ej, widzę kogoś tam. Nie wiem kogo. Dobra, nie, nie płynę, bo jeszcze zginę od tego. Mam jedno serce. Dawno.
Spoko, przypalam już kurczaki.
Wbijaj, wbijaj, spoko, patrz, jakie mam itemy. Nie, tak.
Jest noc.
Próbuję omi- spróbuję omijać strzał i tak dalej.
No ja mam tu jedzenie, więc...
Ale one shot wystarczy.
Okej.
Tam. Tak zero?
Z? Nie pamiętam. O ta...
Kurde, bo ja nie mogę teraz zerknąć na czat.
Tarczę se w sumie zrobię.
Rób, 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 szybko. E, no możesz zrobić dwie, ja już biegnę. Ja już jestem praktycznie. Widzę.
Okej, niszczę tu zombiaka jakiegoś.
I nie mam sprinta. A, widzę tą wioskę.
Nie, tu nic nie ma.
Ta, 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 jestem pod takimi drzewami niskimi.
O, skórzana zbroja jest. To na razie, na początek.
W tym lesie. Nie, moby! Kurde, widzę, widzę, widzę wioskę. Biegnę, znaczy w sumie idę. Widzi, fuck off! E, e. Jestem, jestem. E, po jakby... Powinienem się zaraz zobaczyć, czekaj.
Spoko, wezmę se dzwon, może na przyszłość się przyda.
Ja to łóżko muszę ustawić. Ale spawn pointa w sensie. Póki co nic nie widzę. Widzę tylko jakiś domek taki dziwny, którego nigdy w życiu nie widziałem.
On, on po prostu farmi w cave'ie. Ale dednie. O, widzę cię, siema.
Siema.
Czekaj, muszę, muszę kliknąć łóżko, bo mam jedno serce. Weź mnie zabij, weź mnie zabij.
Dobra. <laughs> Sojusznica śmierć. <laughs>
Dzięki, coś mi zabrałeś.
No wiem. Masz tarczę też.
Dobra, dziękuję. Walnij, żeby był achievement. A nie ma.
No musisz od szkieleta odbić.
<laughs> Tak. E, zabrałeś mi kilof.
A no ta, masz. Nie zauważyłem po prostu i siekierę mam jakąś.
Spoczko, spoczko. O, siekierę. Co, co, co? A, dobra. O, ma portal ten. Wiem, który. Musimy walczyć z potworami. Dobra, ja, ja zabiję golema jak coś. I owce.
Spoko.
Pomylił mi się z osioł, osioł z tym, tym, co Rajda, Rajda się z nim robi, tym bykiem. Dobra.
Niezłe wdzianko. Em, jedzenie masz tutaj.
A, właśnie, dzięki, dzięki, dzięki.
Wyrzuciłem ci. Trochę, trochę ci dam też jabłek, osiem ci dałem.
A nie było tutaj y, tych siana?
Właśnie nie widziałem, a mogą być.
E, u góry poszukam. Tam u góry jest jeszcze, widzę, domeczek. Tam pewnie będzie też golem.
To tam zlutuj najlepiej.
Nie. Szybko. Lutuj, lutuj, lutuj! Ej, chwila.
Ja tu skrzynkę zrobię jakąś, żeby schować te itemy.
A ile krów tu jest? Zabijam.
Okej. Więc pójdę teraz do jaskini zaraz. Ej, rzeczywiście tu tyle jest tych mobów przyjaznych.
Zej- zejdźmy głębiej. O, widziałem, jak ci creeper wybuchł. A to już masz seta, ale yo, Sigma. Ej, robimy, robimy już, żeby się bali?
Co robimy? A portal?
E, portal. Ej, drewno mi zabrałeś jak coś.
Jakie drewno? A!
E, bo ja mam drewno, dużo.
A, bo ja, te, ja też ten wziąłem ci może trochę, nie?
To.
Po prostu nie widziałem, ja też dosyć zbierałem.
No, no.
Ej, masz tu gdzieś y, wodę?
Nie.
Widziałeś gdzieś? Kurde.
Ja bym poszedł do kopalni.
E, ty idź do kopalni, ja sobie pójdę do Netheru sprawdzić, czy jest jakaś fortecka w pobliżu. Kurde. Daleko są te wody. Idę po wodę.
Ja szukam cave'a jakiegoś. O, tam wioska jest na górce. Widzę.
Co? E, To jest, ta, to jest Palermo.
Tak?
Widzisz jak blisko? Tak, to jest Palermo. I zobacz sobie tam dalej, jak pójdziesz. Tam po lewej będzie ocean, a przed tobą będzie taka bardzo ładna y, polana.
Ile jedzenia?
Tam będzie Palermo.
Ile jedzenia tu jest?
Ja też.
Ale ja wyszłem potem. Bo jedzenia w ogóle nie miałem.
Ej, właśnie!
U mnie. O, statek mam opuszczony.
Sigma.
Dobra, oby blisko był ten, ten skarb.
Oka kamienia.
Dopiero? O, chest. Głębinowy wędrowiec. Buty. Lepsze niż moje poprzednie. Nie ma tu więcej. Nie, mi się wydawało. Myślałem, że to jest podejrzany ten. Pias, raczej żwir. Ej, kolejny statek. Spoko. Jeszcze zamorduję trochę świń. Tylko... Czemu ja próbowałem w piecu hutniczym przepalić?
Siema, siema. A to jest blok drogi.
Drzwiami to przepalić. Co on tu robi?
Ej, ona...
Co robi?
E, nasiona nam zbiera. Ale posłuszny.
Już ci oddał?
Nie, nie, nie.
Co mnie biło?
Nie wiem, ale są takie lagi, że on się tepa u mnie. Ucieka przede mną.
Ej, no lagi są straszne. Ja dostałem damage spadając z trzy sekundy.
Ej, widać moje wiadomości?
No ta widać.
Kurde, ja se muszę te piece wziąć. Ja bym zapomniał o piecu hutniczym. A zboże to możemy zdobyć łatwo przecież.
Nie, nie, i buraki, i ziemniaki, co to tam było?
Ja mam ziemniaki. Dynię też mam.
Widzę go, widzę go.
Dobra. Idę do kopalni. Bum, do wody. Schodzę do kopalni. Ło! Ale lagi. Palam nagrywanie. No cofło trochę, cofło.
Przygotuję, przygotuję się.
Cofło trochę mój moment kopania.
Tak? U mnie nic.
To też jest moje.
Siema, co się dzieje?
E, moje to nie są jedynie
No właśnie. A, a, sie, a siedem ziemniaków i, i pszenica to co?
A siedem ziemniaków jest z tamtej wioski po pierwsze.
Mhm.
Tamte wioski. Tak, ja też zebrałem, ja też zebrałem, ja tam mam, są trzcinę i zboża.
No, mhm.
Dobra.
Właśnie. Więc zostaw tak.
Teraz jest kapitan P V, idziemy?
No tak.
Znowu? Dobra.
Jesteś?
A to tak.
O. <laughs>
Kurde, nie ma tego żwiru, no. Widziałeś jakiś żwir po, żwir po drodze?
No były tam żwiry. Ja, ma, y, ten, ja mam ogólnie dwadzieścia żelaza i je przepalam aktualnie.
Ok.
Robię se hełm.
Zrób mi też seta, proszę, ja potem pójdę pod jaksy.
Spoko.
Ale gówniany start trochę.
Okej, budki zrobię i ci seta robię.
Trochę mnie Kacper wkurzył, bo nam zajumał sto procent i obydwoje nam w żywe oczy kłamią.
Dobra.
Mieliśmy ziemniaki na tym polu.
Robię ci seta już.
Wróciłam.
Okej, ja robię skrzynkę, bo mam takie śmieci w ekwipunku.
Spoko, ja sobie jem.
Akurat żwir wykopałem, nie? W kopalni. Lawa tu jest.
Niech się zdespawnuje. Nie chcę tego zombiaka.
Jezu!
A to teren.
Wykopałem lawę, wykopałem lawę.
Brat co wykopał lawę.
<laughs> Nie, nie wykopałem tak dosłownie. Kurde, ale ta lawa mi przeszkadza. No kurde, jeszcze się wylewa.
Spoko, mogę coś powiedzieć widowni, która liczy pięćdziesiąt wyświetleń?
Ale głęboki cave. Ale żelazo jest.
Ja mam wodę.
Kurde, ale głupi cave mi się trafił.
Ej, ja już pójdę zająć Palermo jak coś.
Spoko, to ty tam już przygotowuj. A ja tu kopię. A może nadal przecież.
Ta, ale biegnę do Palermo sprawdzić, czy nikt nie zrajdował.
O, ja pierdzielę, dobra. Wróciłem. Odpaliłem se światło.
Ile tu jest, ile tu jest tych? No, lawy. Ją.
Kurde, gówniany cave. Co oni zrajdowali coś? Zabrali łóżka?
Łuka pyszka. Mm-mm.
Ja pierdzielę.
Jestem w Palermo, sprawdzę. Nikt nie rajdował! Jest! Dobra.
Kurde, ginę. No! Mm, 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 mm. Nie mamy, nie mamy problemu z jedzeniem, jest to bardzo dużo tego. Bardzo dużo innych.
To dobrze.
Wywalaj, dobra, spokojnie.
No tak, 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 tak.
O nie!
Co? Mówię co.
Cały czas mi, on mi wszystko rajduje.
Co? Lubię pierogi czy kto? Nawet pisałeś, że Palermo jest od początku, ale na razie... Tak jakby na początku to wieś, powiedzmy. Wyjdę, wyjdę, wyjdę i wejdę, żeby moby się wyspawnowały.
Czemu wyszedłem? Mhm.
Tak działa. Diamenty.
No kurde, już nie pisz! Ja pierdzielę. No najlepsza taktyka na nieodpas- nieodpisywanie.
Siema.
Masz tu ten, wszystkie te sety, co ci dałem. Oj, wziąłem przypadek.
O, dzięki.
O, nie full. Spoko.
Kurde, nie wyrzuciłem spodni ci, proszę. I trochę żelaza ci dam jeszcze. Coś się tu stało. Widać, że ktoś okradał.